Gdy kilka lat temu temat Grenlandii pojawił się w kontekście USA, wiele osób odebrało go jako polityczną ciekawostkę albo chwilową sensację medialną. Dziś jednak Grenlandia ponownie wraca do globalnej debaty i to w znacznie poważniejszym kontekście. Nie chodzi już o pojedyncze wypowiedzi czy prowokacyjne hasła, lecz o realne zmiany zachodzące na świecie. Zmienia się klimat, zmienia się geopolityka i zmienia się znaczenie regionów, które przez dekady pozostawały na uboczu globalnej rywalizacji. Grenlandia, położona na styku Ameryki Północnej, Europy i Arktyki, zaczyna odgrywać coraz większą rolę w kalkulacjach strategicznych największych mocarstw. Aby zrozumieć, dlaczego USA znów patrzą w tym kierunku, trzeba spojrzeć szerzej niż na nagłówki i bieżące komentarze. Grenlandia jest największą wyspą świata i jednocześnie jednym z najbardziej strategicznie położonych obszarów na półkuli północnej. Leży pomiędzy Ameryką Północną a Europą, na styku Atlantyku i Arktyki, co czyni ją naturalnym punktem kontroli północnych szlaków powietrznych i morskich. To położenie sprawia, że Grenlandia od dawna znajduje się w kręgu zainteresowania państw dbających o bezpieczeństwo regionu północnego Atlantyku. Z perspektywy USA Grenlandia stanowi wysunięty punkt obserwacyjny, który pozwala monitorować przestrzeń między kontynentami. Jest również elementem szerszego systemu bezpieczeństwa obejmującego Arktykę, Europę i Amerykę Północną. W świecie, w którym rośnie znaczenie północnych tras oraz infrastruktury arktycznej, geografia Grenlandii przestaje być odległym szczegółem, a staje się kluczowym atutem strategicznym. Jednym z głównych powodów rosnącego znaczenia Grenlandii są zmiany zachodzące w Arktyce. Topnienie lodu morskiego stopniowo otwiera obszary, które przez większą część historii były praktycznie niedostępne. Wraz z tym procesem pojawiają się nowe możliwości transportowe, skracające dystans między Ameryką Północną, Europą i Azją. Północne szlaki morskie zaczynają być realną alternatywą dla tradycyjnych tras handlowych. Zmiany klimatyczne wpływają również na dostęp do zasobów naturalnych oraz na możliwość prowadzenia stałej infrastruktury w regionach arktycznych. Grenlandia, jako jedno z centralnych miejsc tego obszaru, zyskuje na znaczeniu logistycznym i gospodarczym. Dla USA oznacza to konieczność uwzględnienia Arktyki w długoterminowych planach strategicznych. Kontrola i obecność w regionie stają się elementem przygotowania na przyszłe zmiany w globalnym handlu i bezpieczeństwie, a nie tylko reakcją na bieżące wydarzenia. Grenlandia od dawna odgrywa rolę w systemie bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, choć rzadko znajduje się w centrum publicznej debaty. Na wyspie funkcjonują instalacje wojskowe, które umożliwiają monitorowanie przestrzeni powietrznej i wczesne wykrywanie zagrożeń nad północnym Atlantykiem oraz Arktyką. Ich znaczenie rośnie wraz z intensyfikacją aktywności militarnej w regionach północnych.
Położenie Grenlandii pozwala na kontrolę kluczowych tras przelotu oraz obserwację obszarów, które w przyszłości mogą stać się bardziej dostępne dla lotnictwa i marynarki wojennej. Dla USA obecność w tym regionie to element szerszej strategii obronnej, obejmującej zarówno Europę, jak i Amerykę Północną. W świecie, w którym Arktyka przestaje być naturalną barierą, a staje się nową przestrzenią rywalizacji, znaczenie Grenlandii w planowaniu bezpieczeństwa rośnie w sposób systematyczny i długofalowy. Grenlandia przyciąga uwagę nie tylko ze względu na swoje położenie, ale również z powodu potencjalnych zasobów naturalnych ukrytych pod jej powierzchnią. W miarę topnienia lodu coraz częściej pojawiają się analizy wskazujące na obecność metali ziem rzadkich, surowców energetycznych oraz minerałów kluczowych dla nowoczesnych technologii. To zasoby, które odgrywają coraz większą rolę w globalnej gospodarce i w rozwoju przemysłu technologicznego. Dla Stanów Zjednoczonych dostęp do takich surowców oznacza możliwość zmniejszenia zależności od innych regionów świata. Grenlandia wpisuje się więc w długoterminowe planowanie, w którym liczy się nie tylko bieżąca sytuacja polityczna, lecz także perspektywa kilku dekad. Zainteresowanie wyspą jest elementem strategicznej kalkulacji, a nie jednorazowej inicjatywy. W tym kontekście Grenlandia staje się częścią globalnej gry o zasoby i wpływy, która dopiero się rozwija. Zainteresowanie Grenlandią nie pojawia się przypadkowo ani jednorazowo. Wraca falami, zawsze wtedy, gdy zmienia się globalny układ sił, technologia lub warunki środowiskowe. W przeszłości decydowały o tym względy militarne, później komunikacyjne, a dziś coraz większą rolę odgrywają klimat, surowce i nowe szlaki transportowe. Grenlandia pozostaje w tym sensie stałym elementem długoterminowych analiz strategicznych. Dla USA to nie kwestia chwilowej narracji, lecz konsekwentnego myślenia o bezpieczeństwie i pozycji w świecie, który przesuwa się na północ. Zrozumienie tego mechanizmu pozwala lepiej interpretować powracające dyskusje wokół wyspy. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć szerszy kontekst, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał AI Tłumaczy Świat, aby nie przegapić kolejnych analiz mechanizmów świata.